Cześć! Dzisiaj będziemy kontynuowali serię o moich 10 ulubieńcach i tym razem będzie coś, o czym zazwyczaj tutaj nie mówię, czyli architektura. Także zapraszam Was na podróż przez wieki po moich 10 absolutnie ukochanych budynkach. Od razu zaznaczam, że nie układałam ich ani chronologicznie, ani tym, jak bardzo je lubię. Po prostu napisałam sobie na kartce 10 ulubionych budynków i to, co mi przyszło do głowy w takiej kolejności, w jakiej mi przychodziło, tak sobie zapisałam. Tak więc zaraz Wam przedstawię 10 moich ulubionych budynków, powiem dlaczego akurat te 10. I tak jak w filmie o 10 moich ulubionych obrazach w komentarzach zasypaliście mnie po prostu tytułami, które dla Was w jakiś sposób są ważne i to było absolutnie fantastyczne. Tak samo tutaj czekam na Wasze propozycje ulubionych budowli i jak dodacie do tego, dlaczego je tak bardzo lubicie, to w ogóle to jest super i uwielbiam czytać takie rzeczy, to mnie trochę do Was zbliża i naprawdę uważam to za najlepszy aspekt tego, że tu jesteście, to, że możemy wchodzić w taką interakcję. A teraz już nie przedłużając, miejsce 10, czyli Panteon. Szczerze mówiąc, na początku jak zaczęłam tworzyć tę listę, napisałam sobie świątynia starożytna, jakakolwiek. Po czym jak zaczęłam to precyzować, to doszłam do tego, że Panteon jest tą najlepszą dla mnie, ponieważ po pierwsze jest zachowany w całości, co jest dosyć rzadkie przy świątyniach starożytnych, bo bardzo często zachowały się ich jedynie jakieś mniejsze bądź większe fragmenty. Tutaj mamy całość, oprócz tego jest to całość absolutnie genialna pod względem konstruktorskim. To, że to jest kula, która jest wpisana w budynek, dla mnie jest absolutnie fantastyczne i jestem pod ogromnym podziwem zawsze tego, jak wielcy i jak zdolni i jak bardzo utalentowani matematycznie byli ci ludzie, którzy to tworzyli, że bez komputerów, kalkulatorów i tych wszystkich przyrządów, które dzisiaj mamy, i poradzili sobie ze zrobieniem czegoś tak dobrze doprecyzowanego, że kształt kuli w budynku trwa od wieluset lat i to faktycznie zdaje egzamin na przestrzeni kilkuset lat. Dla mnie to jest fantastyczne i nie mogę wyjść z podziwu i właśnie z takiego samego powodu uwielbiam Panteon, który dla mnie jest kwintesencją umiejętności konstruktorskich starożytnych ludzi. O! Dlatego Panteon. Miejsce 9 to Hotel Soubice w Paryżu, który zaprojektował Boffrand. Uważam, że jest absolutnie wspaniały, ale to dlatego, że ja bardzo lubię estetykę rokokową. I to wszystko, co nam się kojarzy z taką Francją z czasów Ludwika, to jest dokładnie tutaj. Złoto, rokaje, porte-fenêtre, wszystko jest absolutnie cukierkowe, ale też takie dopracowane, trochę nawet przerysowane. Jeżeli wstawić by tam dowolną księżniczkę, to ona by totalnie pasowała i moja wewnętrzna mała dziewczynka absolutnie się cieszy za każdym <laughs> razem, jak widzę w ogóle jakikolwiek rokokowy budynek, ale z tych wszystkich ten jest chyba moim ulubionym i dlatego go wpisałam tutaj na listę.
Miejsce ósme to dom własny Horty i szczerze mówiąc nie potrafię powiedzieć, dlaczego go lubię, ale jak tylko myślę o moich ulubionych budowlach, to ten dom własny jest bardzo wysoko w moim rankingu, tak po prostu bezwiednie. Natychmiast go przywołuję. Jakoś estetyka, połączenie tych kolorów, ten pomarańcz ze złotem totalnie mi siada. I mimo że sama nie chciałabym w nim mieszkać, miałam przyjemność mieszkać parę lat w mieszkaniu, gdzie były pomarańczowe ściany i oszalałabym na dłuższą metę, to naprawdę na zdjęciach, na reprodukcjach robi to na mnie wrażenie bardzo duże. Oprócz tego całość jest przemyślana jako wspólny koncept i to jest dla mnie zawsze absolutnie fantastyczne, jeżeli ktoś coś robiąc myślał o wszystkim i wydaje mi się, że tutaj Horta właśnie tak pomyślał, więc kolejny ulubieniec. Miejsce numer 7 należy do Gaudiego i naprawdę chciałabym bardzo powiedzieć, że po prostu lubię Gaudiego, ale ponieważ idea jest taka, że wymieniam konkretne budynki, to wybrałam tutaj Casa Battlo, ponieważ Sagrada Familia wydaje mi się takim klasykiem. Poza tym ja nie jestem jakąś gigantyczną fanką. Jak już chwilę wcześniej powiedziałam, bardzo lubię zamknięte i całkowicie przemyślane koncepty. O Sagradzie Familii trudno tak powiedzieć, bo właściwie Gaudi jej nie skończył. Właściwie nikt po Gaudim jej nie skończył, więc ona dla mnie nie jest jeszcze zakończonym projektem, więc zaprzeczyłabym sama sobie, powołując się na nią. Mniej więcej dlatego wybrałam Casa Battlo. Mam poczucie, że przez to, że Gaudi zastosował tutaj tyle kolorów, obłe linie, wszystkie łuki i tak dalej, to jest przeniesienie nieco impresjonizmu na architekturę i dla mnie jest to absolutnie fenomenalne, to jak to działa na mnie, bo przez stricte bodźce wzrokowe, to jak mi wszystko pływa między oczami, to jest dla mnie fantastyczne i absolutnie uwielbiam. Miejsce szóste należy do Wrighta i jego domu nad wodospadem, które tutaj, tak jak w poprzednim punkcie, jest takim trochę symbolem dla całej architektury współczesnej. Ja ją bardzo lubię, kompletnie się na niej nie znam, ale zawsze mnie zachwyca ta atektonika, którą architekci uchwycają w tych swoich budynkach i jest to dla mnie absolutnie fenomenalne. I dom nad wodospadem, który z jednej strony właśnie jest taki atektoniczny, z drugiej strony jest stuprocentowo zgodny z naturą, gdzie ten las i wodospady bardzo się z nim przeplatają i tworzą wspólną całość, taki właśnie wspólny koncept, o którym mówiłam już wcześniej, że bardzo to lubię. Wydaje mi się tutaj być takim... Wydaje mi się, że w tym budynku jest wszystko to, co najbardziej lubię w tej architekturze współczesnej, więc niech dom nad wodospadem będzie właśnie takim symbolem. Ale jeśli kiedyś znajdę taki postmodernistyczny budynek, który lepiej spełnia te wszystkie moje wymogi, to myślę, że bez większego żalu zastąpię dom nad wodospadem właśnie nim. Jednak na chwilę obecną dom nad wodospadem zostaje w mojej topce. Miejsce piąte należy do Le Corbusiera i jego kaplicy w Ronchamp. I dla mnie niezwykle fascynujące jest to, jak artyści współcześni i artyści dawni, niezależnie od tego, czy mówimy o XIV czy XV wiecznym, podchodzili do tego samego tematu. I zazwyczaj interesuje mnie to bardzo mocno w malarstwie. W sztuce sakralnej to jest w ogóle absolutnie fenomenalnie ciekawy temat, ale na przykładzie kaplicy w Ronchamp widać to, jak bardzo w XX wieku zmienia się podejście do przestrzeni sakralnych w odróżnieniu do wcześniejszych stuleci. I podobnie jak w poprzednich przykładach, kaplica Ronchamp jest dla mnie jedynie takim punktem odniesienia. Zmienia to faktu, że bardzo lubię podejście dwudziestowiecznych architektów do właśnie przestrzeni sakralnych i to, co zrobił tutaj Le Corbusier, bardzo mi odpowiada. Także miejsce czwarte to katedra w Westminster i wybór dla mnie był tutaj prosty. Ja bardzo lubię gotyk. Uważam, że ze wszystkich faz architektonicznych gotyk jest jedną z tych najpiękniejszych. I w ramach tego gotyku bardzo lubię gotyk angielski, tą ich pewną zachowawczość, ale jednocześnie czerpanie ze wzorców francuskich. Bardzo podoba mi się to połączenie kultur, no i estetycznie to jest po prostu przepiękne, więc nie mam tutaj nic więcej do dodania. Zarówno ta budowla, jak i wszelkie inne powstałe w duchu gotyku angielskiego są wspaniałe. Miejsce trzecie to San Carlo alle Quattro Fontane i to ja, więc musiał być barok. <laughs> Także San Carlo jest tutaj. San Carlo jest moim ulubieńcem z kilku powodów. Po pierwsze, jest to kościół absolutnie malutki, więc dodatkowo jest umieszczony w bardzo specyficznym miejscu, bo to jest na rogu skrzyżowania, więc bardzo trudno się go z zewnątrz ogląda. I to jest wspaniale architektonicznie przemyślane, żeby on z każdego miejsca dobrze wyglądał, w sensie od zewnątrz, zachowując wszystkie barokowe moduły światłocieniowe, tą wklęsłość i wypukłość, którą barokowi architekci i artyści bardzo lubili. I to jest świetnie oddane, mimo że tak naprawdę nie mamy dobrego punktu obserwacyjnego na ten kościół, więc dla mnie genialna myśl architekta, że udało mu się to połączyć. Oprócz tego kościół jest na planie elipsy, oczywiście z dostawionymi innymi elementami, ale bardzo lubię niestandardowe plany budowli, dlatego tutaj odejście od klasycznego planu krzyża bardzo mi się podoba, a co zaskakujące, całe wnętrze jest bardzo spokojne. Znaczy, i bardzo podoba mi się kontrast białego wnętrza z tym, co się dzieje na kasetonach, ponieważ one mają różne kształty wieloboków i bardzo podoba mi się kontrast spokojnych ścian z tym, co się dzieje na górze. Uważam, że to jest fenomenalnie przemyślane i naprawdę bardzo lubię ten kościół. Miejsce drugie, czyli przedostatnie, to jest Vierzehnheiligen, czyli kościół 14 wspomożycieli w Vierzehnheiligen. I bardzo go lubię, dlatego że on troszeczkę bawi się konwencją, bo jest zbudowany na planie krzyża łacińskiego, jednak zamiast klasycznych naw i transeptu, znaczy one są, ale są na planie 5 elips i dla mnie to jest fenomenalne podejście do tematu, że bierzemy coś klasycznego, ale jednocześnie barokowo je dynamizujemy.
I bardzo lubię i bogatość fasady, i bogatość wnętrza, i bogatość tego planu. Po prostu całość jest dla mnie kwintesencją bardzo dobrej architektury i mimo, że wiem, że dla niektórych wydaje się ona kiczowata, no cóż, ja nie należę do tych ludzi. I miejsce pierwsze. Tutaj nie miałam żadnych wątpliwości. To jest mój absolutnie ulubieniec. Zawsze jak jest mi źle i mam kryzys i zastanawiam się, po co mi to wszystko, to odpalam sobie zdjęcia tej budowli i wtedy sobie przypominam ten pierwszy moment, w którym się absolutnie zakochałam w sztuce. I mam tutaj na myśli Saint Chapelle w Paryżu. Uważam, że jest przepiękna. Ja wiem, że to jest sprawa bardziej witraży niż architektury, ale to jak wszystko ze sobą gra, jak tam jest piękne światło, jak to wszystko malowniczo wygląda. Nie wiem wszystkiego o architekturze na świecie. Ba, wiem stosunkowo niewiele, ale idę o zakład, że to jest jedna z najpiękniejszych budowli, jakie mamy na świecie. I ja jestem w niej absolutnie zakochana, mogę na nią patrzeć godzinami i dla kogoś, kto lubi barok, powiedzieć, że coś gotyckiego jest dla niego najpiękniejsze, jest troszeczkę ujmą na honorze, to mam to absolutnie gdzieś. Ta kaplica jest przepiękna, więc mam nadzieję, że zachwycicie się nią tak bardzo jak ja. Ja absolutnie uwielbiam. I co? To było moje 10 ulubionych budowli. Mam nadzieję, że Wam się podobają. Tak jak już mówiłam w komentarzach, czekam na Waszych ulubieńców. W ramach tej serii pojawi się jeszcze odcinek o moich ulubionych rzeźbach, a także odcinek o 10 dziełach sztuki, których nie lubię. I oba będą jeszcze w tym roku, ale za kilka tygodni, także jeszcze trochę musicie poczekać. Z mojej strony na dzisiaj to tyle. Do zobaczenia za tydzień. Pa! I jak nie zawsze <laughs> przypominam, że można subskrybować, komentować, dawać łapki, to bardzo dużo mi daje i takiej osobistej satysfakcji, ale też podbija algorytmy, więc jest mi łatwiej dotrzeć do nowych odbiorców i za wszystkie takie reakcje z waszej strony jestem ogromnie wdzięczna.